Mustangi? No, mustangi to takie konie, które biegną po tych wszystkich stepach i my też tak przebiegamy właśnie po przeciwnikach.
Fascynacja, że coś takiego w ogóle istnieje, a w Płocku tym bardziej.
Panowie, panowie, LB szybciej, szybciej.
Ja zrobiłem swoje i tyle, nie?
Dzięki temu mogliśmy ruszyć w bój.
Mustangs Płock to część mojego życia, która już chyba będzie do końca ze mną.
Taklujemy? Tak albo nie.
Mustangs Płock to sposób na życie.
Dawaj mocno, nie czekaj! Dobrze, mocno! Dawaj, jedziemy.
Mustangs Płock to siła.
Mustangs Płock to moje całe życie.
Kocham to po prostu.
Jest to przygoda na całe życie.
Ready, set, hop, hop, hop.
To się zaczęło w 2006 roku, bodajże w wakacje. Koleżka mi powiedział, że zakupił sobie piłkę i że organizuje ludzi i chce sobie porzucać. Nie ma gdzie na osiedlu, więc znalazł boisko na Stoczniowcu do gry w piłkę.
Szczególnie podziękować trzeba tym chłopakom, którzy tym pierwszym, którzy wzięli piłkę, taką tą jajowatą i wyszli na podwórko i zaczęli grać. To był początek tej drużyny.
Na początku była to bardzo dzika drużyna, spotykaliśmy się tutaj też na Stoczniowcu.
Zorganizowaliśmy ekipę, było nas bodajże wtedy 4. Poszliśmy, spotkaliśmy się, zaczęliśmy rzucać, łapać, biegać, przewracać się. Bardzo mi się to spodobało. Zupełnie coś nowego, nigdy tego nie widziałem, tylko z filmów.
Jakiś kawałek trawy, kilku zapaleńców, no i poznajemy grę.
Nie mieliśmy praktycznie nic. To była taka podwórkowa gra. Spotykaliśmy się. Zawsze to było w niedzielę te spotkania.
Później zaczęto ściągać po prostu coraz nowszych zawodników po prostu już z dalszych osiedli, znajomych znajomych.
Z niedzieli na niedzielę przychodziło coraz więcej osób i właśnie to było fajne w tym.
Potem robili regularne treningi, trenowali coraz więcej, coraz częściej, coraz większy szum medialny i w pewnym momencie zrobiło się ponad 30 chłopa.
Początek drużyny, wymyślanie nazwy. Nazwa wzięła się z filmu Gang z boiska.
Tam właśnie była drużyna Mustangów i tak mi się wydaje, że z tego, gdyż jakichś racjonalnych wyjaśnień nigdy nie usłyszałem od nich, ale tak uważam, gdyż no, wiem z tego, że dosyć często go oglądali.
Mieli logo, które też z nich ściągnęliśmy i tak właśnie powstaliśmy. Wzorowaliśmy się na tym filmie.
Logo zaprojektował Marcin Cybulski. Wtedy szwagier jednego z chłopaków, którzy zaczynali, Dzierżana, i on to namalował, wymyślił to logo. Pewnie jego tak jakby decyzją były kolory.
Wiem, że chłopacy grali na początku zupełnie w całych czarnych strojach, potem ten czerwony jakiś tak się wkradł, ale dlaczego? Nie wiem, jest czerwony, został czerwony.
Czarny, no czarny Mustang, tak, czyli no czarny koń, tak można to nazwać, czyli właśnie ten czarny koń, który zawsze występuje w rozgrywkach. No chcieliśmy zawsze być takim czarnym koniem, który sprawi niespodziankę. No można powiedzieć, że taki przykład był właśnie podczas pierwszego sezonu, tak, gdzie jako jedyni pokonaliśmy wtedy Lowlanders Białystok. No drużyna, która awansowała później do pierwszej ligi, tak, czyli no na pewno to była duża niespodzianka i mało kto się na pewno tego spodziewał.
Sierpień 2007. W życiu drużyny pojawiła się osoba, która z fascynacji zainteresowała się tą drużyną, naszą podwórkową, i chciała coś z tym zrobić, nagłośnić, ażeby jakoś to poszło do przodu.
Był taki okres, że drużyna jakby się rozpada na jakiś czas. Zimą to było, pamiętam. I później nadeszła wiosna i jakiś nowy pomysł. Właśnie Tomasz Włodarski się pojawił wtedy w drużynie.
Tomasz Włodarski założył drużynę. To on tak jakby taką pasję złapał i chciał coś stworzyć tu w Płocku.
I popchnął to jakiś takim był motorem napędowym, który pomógł nam się rozwinąć, stać się stowarzyszeniem i później rywalizować z innymi drużynami w lidze.
Kiedy ja już przyszedłem w czerwcu, to już była zbieranina około 20 chłopaków, no, którzy chcieli po prostu coś zrobić, ale jeszcze nie mieli pomysłu, jak to zrobić. Stwierdziłem, że no warto by było to pociągnąć dalej, tak, czyli rozwijać tą myśl, rozwijać futbol w Płocku. No i pod tym wpływem wraz z kilkoma chłopakami stwierdziliśmy, że należy założyć stowarzyszenie, czyli złożyć wszystkie dokumenty do Urzędu Miasta. No i tak powstała drużyna, tak.
Dlaczego? Żeby można było grać w ogólnopolskich rozgrywkach, bo chyba to był jakiś taki warunek, żeby zagrać, dostać się do tej drugiej ligi i powalczyć, i pograć. Pograć tak trochę profesjonalnie już.
Problemów takowych nie było. Mówię, jedynym takim drobną przeszkodą było to, że trzeba było zmobilizować troszkę chłopaków, tak, żeby po prostu dopełnili formalności.
Wiadomo, no to Polska taki kraj, gdzie trzeba spełniać takie biurokratyczne bardzo warunki.
Kupę papierków, kupę pozwoleń, no i wszystko. No a jedynie trzeba było mieć chęci, chęci były, daliśmy radę.
Mówię, jeśli chodzi o datę rejestracji, to był 23 albo 5 sierpień 2007 roku, w tej chwili <laughs> dokładnie nie pamiętam.
No ale to się nam wszystko udało. Udało się stworzyć zarząd taki Naszego stowarzyszenia udało się spełnić te wszystkie formalności i spisać statut.
Jedyne, co planowaliśmy, to na razie stworzyć drużynę i zacząć myśleć o rozgrywkach ligowych, tak?
Ogólnie pierwszy sparring nasz w życiu rozegrał się, z tego co pamiętam, z Gliwice Lions. Zagraliśmy po 8. No i tak naprawdę to nie ma co tam wspominać, bo to był króciutki mecz, pojechaliśmy do Krakowa. Moim drugim meczem już było takie naprawdę wrzucenie na głęboką wodę z Husarią Szczecin, wówczas z pierwszoligową drużyną, a my jeszcze nie byliśmy w ogóle w żadnej lidze.
Zagraliśmy wtedy mecz ze współpracą z również nowo tworzącą się drużyną Wild Birds Słupsk. Wspólnie zagraliśmy przeciwko Husarii. Oczywiście dostaliśmy porządny od nich łomot.
I naprawdę to było niesamowite przetarcie. No i potem jeszcze w tym samym roku rozegraliśmy na koniec mecz tutaj pierwszy w Płocku z Torpedami Łódź. To był nasz właśnie pierwszy mecz tutaj zorganizowany w Płocku.
Zimno, minusowe temperatury, śnieg padał, boisko zmarznięte, my jeszcze trawę kosiliśmy wtedy. Podejmowaliśmy wtedy łódzkie torpedy, przyjechali tutaj do nas. Graliśmy 8 przeciwko 8. W ogóle byliśmy totalnie zieloni, nie mieliśmy pojęcia o taktyce.
Szczerze nie wierzyłem wtedy, że ten sparring odbędzie się. Podejrzewam, że gdyby nie Tomek Włodarski, nigdy by się nie odbył. To on był takim wtedy zagorzałym zwolennikiem, że tak to się uda, tak pociągniemy ten temat.
Na pewno dużą, dużą tutaj wdzięczność musimy okazać Kozłom Poznań, tak? Dzięki ich życzliwości, tutaj dostarczenia sprzętu z ich strony, mogliśmy rozegrać ten sparring. Gdyby nie to, no ten sparring na pewno nie doszedłby do skutku. Jedna taka historia, która zapadła mi bardzo w pamięć, to jest pierwszy nasz mecz ligowy w ogóle w historii rozgrywek. Z tego co pamiętam, to chyba był 19 kwietnia.
Wstąpiliśmy do drugiej ligi, graliśmy Runners Białystok. Nie mieliśmy własnego sprzętu, sprzęt pożyczyliśmy, było to 11 kasków.
No i taka sytuacja śmieszna wynikła u nas na sideline, czyli na linii bocznej, tam gdzie my mieliśmy ławkę rezerwowych, że jeden z naszych zawodników stojąc obok mnie krzyczy, że jest 12 na boisku. Ale mówię, że no nie, to jest niemożliwe. A on pyta się, dlaczego? No bo mam 11 kasków. Aha.
I w pewnym momencie, gdy sędziowie są odpowiedzialni za liczenie zawodników w trakcie gry, ilu ich jest, jeden mówi do drugiego, słuchaj, nie licz ich, bo ich jest tylko 11, mają tylko tyle kasków, nie ma innej możliwości.
No i sędzia się uśmiechnął, gdy stwierdził, że nie będzie miał z tym problemu. Taka śmieszna sytuacja troszeczkę.
Początki były bardzo trudne. Sprzęt kupiliśmy za własne pieniądze i oszczędności prezesa Wudarskiego.
W maju 2008 roku dzięki umowie sponsorskiej z Politechniką Warszawską dostaliśmy od nich pieniądze A żeby kupić sprzęt.
Dzięki tym dwóm źródłom kupiliśmy 22 komplety. 5 ufundowała Politechnika, samorząd studentów, pozostałe mieliśmy właśnie z pieniążków od Tomka.
Tak zakupiliśmy jedną partię sprzętu, drugą partię sprzętu, no i wystarczyło na ten początek tak, żeby wyposażyć tam około tych 20 zawodników.
Wiadomo, że może wiele osób powiedzieć, że było nam łatwiej, bo gracie coś niecodziennego. Tak się może tylko wydawać. Naprawdę pozyskanie wszystkich funduszy, zainteresowanie ludźmi w Płocku i na obrzeżach tym sportem nie jest rzeczą łatwą. Tyle chyba mogę powiedzieć w tej materii.
Trenujemy na Radziwiu, na naszym już własnym boisku o nazwie Stoczniowiec. Jeszcze Stara Gwardia nazywała go Mustangs Arena.
Jest to załatwione, że tak powiem, na gębę, prawda, z aktualnym prezesem Stoczniowca Płock. Pozwolił nam na użytkowanie ostatniego boiska.
Nasze boisko nie należy do tych z wyższej półki. Nieraz osoby z naszej drużyny czy z innych drużyn doznawały po prostu kontuzji, biegając po nich. Przed każdym sezonem musieliśmy te boisko przygotowywać, bo zima robiła swoje.
Boisko jakoś sobie doprowadziliśmy sami do porządku, zakupując kosiarkę, bo niestety dostaliśmy kawałek trawy, kawałek klepowiska, tak jakby takiego pola, można powiedzieć.
Jeśli chodzi o boisko, no to boisko mamy jako jedna z nielicznych drużyn pełnowymiarowe.
Żadna drużyna PLFA 2, a może nie wiem, jedna lub dwie PLFA 1 są w stanie pochwalić się własnym boiskiem o wymiarach. Z reguły wszystkie mecze są rozgrywane na boiskach piłkarskich zaadoptowanych. Przed pierwszym meczem, wtedy przed sparingiem, no naprawdę nie zrobiliśmy nic. Po prostu namalowaliśmy linię i mecz się odbył, prawda? Oczywiście były uwarunkowania, które musieliśmy spełnić. Boisko musiało być przystosowane do futbolu. Nie wymagali od nas przesunięcia bramek, powiększenia boiska. Mogliśmy być na boisku piłkarskim, podczepić tylko tyczki do bramek i byłyby problemy. Ale stwierdziliśmy, że nie, że zróbmy to porządnie. Skoro mamy taki teren, mamy możliwości. Bramki, które są obecnie w kształcie litery H, wcześniej były bramkami piłkarskimi. Zostały pocięte, poszlifowane, jak tam się podobało, pospawane i wrzucone w ziemię, tak, zabetonowane. Boisko jest szersze, zostało powiększone. Do tego oczywiście no, zaplecze całego boiska, czyli szatnie. Kupiliśmy zaprawę, farby, szatnie, wszystko zostało wyczyszczone, wymalowane. Zrobiliśmy natryski, wszelką kanalizację poprawiliśmy. Dużo włożyliśmy w ten stoczniowiec, aby to no, miało jakąś realną rację bytu, prawda?
No niestety warunki są słabe, nie mamy szatni tak naprawdę z prawdziwego zdarzenia. Jest budynek, który pamięta późnego Gierka. Nie ma prawdziwej łazienki, gdzie można by było się po treningu wykąpać, co akurat jest bardzo ważne, szczególnie dla zespołów przyjezdnych.
Te szatnie są w tak tragicznym stanie, że zawsze czy jest -5, czy jest plus 30, to jest nieważne, zawsze przebieramy się niestety na dworzu, właśnie przez te szatnie, już nie mówiąc o gościach, czyli o drużynach przyjezdnych.
Na Radziwiu, na Stoczniowcu zawsze rozgłaszamy te mecze, ale ciężko ze Stoczniowcem wiadomo, no też i dojazd i to jest na drugim końcu miasta i tych kibiców jest mniej. No, gdybyśmy grali na miejskim, w mieście, mi się wydaje, że Poniżej 1000 byśmy kibiców nie schodzili, bo jest duże zainteresowanie kibiców naszą drużyną.
Odkąd przyszedłem do drużyny, rolę prezesa i najważniejszą osobą, którą mogę wymienić, był oczywiście Tomasz Wudarski. W tej chwili już nie jest trenerem, kierował drużyną 3 lata, był jej prezesem, zrobił niesamowicie wiele.
Na początku, kiedy do nas przyszedł, grał z nami. Potem grę odpuścił, ale został prezesem.
Czy na trenera może nie tyle, co się zgłosiłem, tylko zostałem wybrany z zespołu, tak? No, że jako najbardziej, powiedzmy, rozumiem ten sport, tak? Zostałem po prostu wybrany na trenera.
Doprowadził tą drużynę do sezonu.
Przyszedł czas, kiedy decydowaliśmy o tym, co dalej będzie się działo z zespołem, czyli tak koniec wakacji 2007 roku. No i trzeba było podjąć decyzję, co dalej, co robimy, co będzie się działo z drużyną, czy bawimy się po prostu w ten sport, czy zaczynamy myśleć poważnie.
Kombinował, układał treningi, rozmawiał z ludźmi, ażeby się dowiedzieć, jak trenować. Jeździł na szkolenia.
Duża ikona w naszej drużynie, osoba, która napędzała wszystko, absolutnie wszystko. Ja sądzę, że nikt nie może powiedzieć, że tak, ja zrobiłem więcej niż Wudarski. To jest po prostu niemożliwe.
Ja na pewno mógłbym sobie wiele zarzucić, tak? Zaczynałem w ten sam sposób co chłopacy, może tylko tyle, że przeszedłem 2 szkolenia trenerskie.
Nie był osobą z doświadczeniem trenerskim. Nie był. Sam to mówił, my to wszyscy wiedzieliśmy. Wszystko, co wiedział, pozyskiwał z internetu, ze źródeł ogólnodostępnych. Wiadomo, że ciężko jest podjąć niektóre decyzje samemu. Tak miał to Tomek. Często radził się mnie, czy często. Bardzo, bardzo, bardzo często. Się spotykaliśmy, rozmawialiśmy, jak to będzie, jak zrobić najlepiej.
Połączyli swoje siły, no i dali radę. No, stworzyli swoją drużynę, która będzie walczyła na pewno o wysokie cele.
Z Tomkiem odeszliśmy w wrześniu, wrzesień, sierpień tamtego roku. Oczywiście nie była to łatwa decyzja i u mnie, u niego była podyktowana różnymi względami.
Zrezygnowałem z funkcji trenera, no tak za porozumieniem stron można powiedzieć.
Po prostu w pewnym momencie czegoś zabrakło, jesteśmy na pewnym etapie, na którym po prostu potrzebujemy czegoś więcej, czego Tomek po prostu ze względów rodzinnych nie mógł nam dać.
Wkładał w to całe serce, miał życie prywatne, ale poświęcał czas dla nas.
Człowiek dojrzał. Ja patrzę w przyszłość i ja widzę, że ja z futbolu nie zarobię na moją rodzinę, tak? Muszę poświęcić ją, aby awansować w mojej pracy aktualnej, tak?
Obecnie po odejściu Tomka nie mamy trenera. Treningami zajmuje się też paru chłopaków.
Jesteśmy tak jakby dla siebie kolegami. Tutaj nie ma tak naprawdę nikogo nad nami, kto mógłby to pokierować.
Jeżeli będzie trener, taki naprawdę trener, nie musi być jakiś z najwyższej półki, jak będzie trener, to z tymi zawodnikami, co mamy, jestem pewien, że jeden sezon jesteśmy w pierwszej lidze.
Każdy z nas zjawił się w tej drużynie, dowiadując się tego od kolegi, czasami z mediów, bo i staraliśmy się nagłaśniać o tym.
Rozbieżność tak jakby wieku naszych zawodników jest dość spora. Są 18-latkowie, są zawodnicy starsi. Przeważnie to są studenci, ale są też ludzie, którzy pracują, mają swoje rodziny, a jednak potrafią poświęcić ten czas dla drużyny, dla treningów.
Są osoby, z którymi grałem już parę lat, przywiązałem się do nich.
Jak każda drużyna potrzebujemy też jakiegoś zaplecza takiego zawodników. Rekrutacje przebiegają mniej więcej regularnie co miesiąc, 2 miesiące.
Ilu się utrzyma? Ciężko powiedzieć. Były różne rekrutacje. Jak wspomniałem, moja pozostawiła około 10 osób, które grają w tym momencie. Inne nie pozostawiały żadnej.
Tu muszę ponarzekać, mało zawodników się zgłasza. Nie wiem, czym to jest spowodowane, może się ludzie boją.
Właśnie chyba tego, że to jest coś nieznanego. Może się boją o kontuzję, może o coś.
Zdarzyło się, że na rekrutację przyszły dziewczyny, głównie ażeby zobaczyć, jakie to przystojniaki grają w futbol, ale w pewnym okresie trafiły się dwie dziewczyny, koleżanki, które chciały wstąpić do nas do drużyny.
Może takie były rozmowy gdzieś tam w tle, że dziewczyny tak może trochę żartem pytały się po prostu, czy mogą dołączyć.
Nie jest to zabronione. Powiem tak, raczej dziewczyn, no jakby się jakaś zgłosiła, no to byśmy jej dali szansę, ale no nie wiem, ciężko by było chyba.
Jakie kryteria powinni spełniać nowi zawodnicy? Na pewno musi chcieć grać. Musi chcieć grać, musi chcieć się nauczyć.
Oprócz takiego ogólnego wysportowania, przygotowania fizycznego jest też ważna taka mentalność po prostu.
Chyba każdy się nada, czy chudy, czy gruby, czy duży, czy niski. Dla każdego znajdzie się miejsce w drużynie, dla każdego znajdzie się odpowiednia pozycja.
Na rekrutacji jest tak, że staramy się sprawdzić każdego. Nikogo nie wyrzucamy po pierwszych treningach. Zawsze dajemy okres próbny.
Tak naprawdę jesteśmy takim stowarzyszeniem, w którym każdy jest za coś odpowiedzialny. Każdy ma jakieś zadanie.
Ktoś zajmuje się przywożeniem sprzętu na trening, ktoś się zajmuje koszeniem boiska, ktoś robi koszulki, ktoś robi plakaty. I to jest tak podzielone. Staramy się to równo rozdzielić. Wiadomo, jest grupa osób, które robią więcej, po prostu mają więcej czasu, ale są tacy, którzy zawsze pomogą, prawda?
Mamy swoje hasło drużynowe, Mustangs, drużyna, rodzina. I to w sumie to wszystko pokazuje, jakie są relacje. Tutaj traktujemy się jak bracia.
Zdarzają się jakieś spięcia, ale to nie są jakieś duże, duże, bardzo ważne sprawy i przeważnie można powiedzieć, że się rozchodzą po kościach.
Świętej pamięci Hubert Sobociński, bardzo dobry gracz, pamiętam go z jak najlepszej strony.
Był kapitanem ofensywy u nas w drużynie. Pomagał Tomkowi, był jego asystentem w jednym z sezonów.
Może zacznę od takiej anegdoty ciekawej, która miała miejsce właśnie podczas tej pierwszej rekrutacji w 2007 roku. Oczywiście spodziewaliśmy się chłopaków no, w wieku tam 18 do 20 paru lat, tak? No i nagle podchodzi do mnie, ja tak z takim trochę humorem pytam się, pan też na rekrutację? No on powiedział, że tak.
Miał ponad 30 na karku, a mimo ten chłopak biegał z nami za jajowatą piłką i z chłopakami, których, no nie wiem, no byli od niego 10 lat młodsi, 12 lat młodsi, 15 lat młodsi, był na ty.
W pierwszych treningach nie wiedziałem, jak do niego się zwracać, tak? Gdyż on miał 27 lat, z tego co pamiętam. No my mieliśmy po 22, 23 maksymalnie, więc no taka była bariera.
Momentami rzucał wszystkim wokoło, bo już nie starczało mu po prostu cierpliwości. Ale dlaczego mu starczało cierpliwości? Bo chciał jak najwięcej, chciał, żebyśmy coś osiągali. Byli poważną drużyną, awansowali wyżej, jak już był chory, prawda? Ciężko było patrzeć na niego, że on nie może z nami jechać, wsiąść do autokaru i przebić te 300-400 kilometrów na wyjazd. Widziałem, że no żal, że on wtedy najbardziej chyba cierpiał, że nie mógł być z nami.
Miał dużo, dużo umiejętności, dużą wiedzę. No a poza tym bardzo dobry kolega, mieszkał niedaleko mnie, no i naprawdę szkoda chłopaka, bo to naprawdę nie ten wiek, żeby odchodzić. Po pierwszym naszym meczu pamiętam z Białymstokiem, który przegraliśmy, dostaliśmy niezły łomot, ale była taka wielka radość po zakończeniu meczu, że z radości zaśpiewaliśmy spontanicznie, nie wiem, jak to, tego nikt nie wymyślił, to nie był żaden scenariusz, po prostu spontanicznie zaśpiewaliśmy wszyscy razem fantazję. To się tak przyjęło na kilka następnych meczy, że po wygranych już po tym meczach śpiewaliśmy tą fantazję. A wtedy tak spontanicznie po pierwszym rozegranym naszym meczu ligowym.
Mustangi, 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 Hymn o Mustangach. Kompozycja bodajże Kanel. To już parę lat temu, 2 czy 3 lata temu ta piosenka powstała.
Słowa do utworu napisałem ja i Sierpi, z którym nagrałem ten utwór.
To jest tak jakby taki nasz nieoficjalny hymn, z którym się utożsamiamy. Zawsze jeżeli jest mecz u nas, jeżeli jest nagłośnienie, to zawsze przed meczem leci ten kawałek i myślę, że jest taka identyfikacja Mustangów, my się z nim utożsamiamy.
Pomysł raczej leżał po stronie Mustangów. Znam paru chłopaków grających w tej drużynie.
Pomysłodawcą głównym był może, można tak powiedzieć, Łukasz Racki, jeden z naszych running backów. Zaproponował, że właśnie skontaktuje się z ludźmi, którzy go stworzą i nagrają.
No, wiedzieli, że zajmuję się muzyką i zapytali, czy nie nagrałbym dla nich utworu.
To jest taka piosenka, która jakby dodaje nam każdemu z nas jakiejś skrzydeł, jakiejś zawsze radości. Z tego, co słyszę tutaj na treningach, każdy z zawodników ma ustawioną na telefonie jako dzwonek i po prostu ona się wiąże z samymi dobrymi wspomnieniami.
Czy liderki. Weszliśmy w współpracę z nimi. Jest to zespół taneczny Show Dance, czy Lider z Płocka.
Są częścią naszego stowarzyszenia. Współpraca nasza polega na tym, że one po prostu robią pokazy na naszych meczach, a my staramy się promować razem z nimi.
Wymieniały się dziewczyny na meczach, niestety tylko domowych, ale dawały pokazy, bardzo efektownie to wyglądało.
Z Pizzerią Gruby Benek rozpoczęliśmy współpracę praktycznie 2 lata temu. Inicjatywa wyszła od naszego kolegi tutaj, zawodnika Piotra Kuźniarka, który był właścicielem wtedy tej pizzerii.
No i postanowił tam całą pizzerię wymalować, że tak powiem, na czerwono, namalować logo.
No jeśli chodzi o, mówię, samą galerię, jest na pewno to pierwsza galeria taka w ogóle w Polsce, tak? Pierwszy taki lokal z zdjęciami futbolowymi, z takimi przeżyciami z boiska, tak?
I bardzo ładnie to wygląda, naprawdę warto tam zobaczyć, jak to się prezentuje.
Pierwszym sponsorem była drukarnia cyfrowa, wydrukcyfrowy.pl. Ona mieści się na ulicy Królewieckiej.
Zapewnia nam ulotki na rekrutację, zapewnia nam plakaty na mecze.
To są wszystko pieniądze, które my ich realnie nie dajemy, a mamy z tego jakieś superlatywy, tak.
Firma Gaziar. Był to pan, który my go reklamowaliśmy na każdym kroku. On dawał nam kieszonkowe, które mogliśmy wykorzystać na rzecz drużyny.
Pokrywał nam po prostu autobus. Nie musieli, bo tak to musielibyśmy płacić z własnych pieniędzy.
Plus jednorazowo przekazał 2000 zł. Szczerze chyba nie wiem, cośmy wtedy zrobili, gdyby jego nie było. Nie wiem, jakbyśmy podeszli do tego tematu, jakbyśmy te pieniądze, skąd byśmy po prostu je wzięli, bo po prostu ich nie mieliśmy, prawda?
Wspierają nas różne instytucje, czy to są radia, tak jak SK do tej pory, katolickie radio, są też portale internetowe, gazety.
No, w ostatnim roku to było stowarzyszenie Nasze Miasto Płock, które też właśnie dofinansowywało naszą działalność.
Ten sport potrzebuje troszeczkę większych nakładów finansowych niż obecnie mamy.
Sponsor to jednak jest no, taka dobra wróżka, jakby można powiedzieć, dla drużyny, tak? Że no nie ma niestety czasem pieniędzy na niektóre rzeczy, a pojawia się sponsor, który może nam to zapewnić, tak?
W każdym roku staramy się być aktywni w Płocku, ażeby i pomagać, i reklamować naszą drużynę.
Bierzemy udział w Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy.
Byliśmy bardzo często zapraszani do zoo na tak zwany wieczór marzeń właśnie, gdzie dzieci niepełnosprawne brały udział w nim.
Poza tym promujemy się na jakichś pokazach w jakichś szkołach, nie szkołach. Zachęcamy ludzi do grania w futbol amerykański, bo to jest naprawdę wspaniały sport.
Jadąc kiedyś autem usłyszałem, że jest nabór do drużyny futbolu amerykańskiego. Pewno było coś innego, niecodziennego. Nie spodziewałem się, że taka drużyna może być w Płocku.
No na pewno dało się to odczuć, że w ciągu 3 lat praktycznie no, z drużyny, która nie istniała, no jednak no, każdy płoczanin przynajmniej wie, że taka drużyna istnieje.
Oczywiście graliśmy w futbol, natomiast były jakieś tam wzmianki, żeby grać w rugby, jakąś odmianę.
Ale to nie jest to.
Fascynacja futbolem zaczęła się chyba od tego, że przyszedłem na rekrutację. I od pierwszego treningu stwierdziłem, że tak, to jest to, co ja chcę.
Wszyscy mają zawodników lub trenerów z Europy, ze świata. A my nie, my mamy tylko Płock. Mamy tylko Płock i osiągnęliśmy aż tyle. To mówi samo przez się, ile jest potencjału w tej drużynie. Ale cały czas brakuje tego małego zapalniczka, właśnie tej osoby, która ich pociągnie do przodu. I panowie, PLFA 1 nas wita. Pamiętam każde uderzenie, każdego takla, jaki był na boisku. Dosłownie wszystko. Każdy zarówno smutny moment, kiedy się przegrywało, ale nigdy nie schodziło z głową w dół.
Z sezonu na sezon uczymy się bardzo wiele. Mecze z lepszymi, sparingi z pierwszoligowcami, to dużo uczy.
To jest zapór jest ogromny teraz, każdy chce trenować, każdy chce później grać w pierwszym składzie.
W tym sporcie jednostki mają racji bytu. Tutaj ten cały mechanizm, każdy z nas jest małym trybikiem, tak? Jeżeli współgra, coś osiągamy.
Ta drużyna jest czymś magicznym i zawsze taka będzie. Koszulka, logo to jest coś, co każdemu z nas, z tych zawodników, którzy grali, grają, sprawia uśmiech na twarzy.
Cóż mogę powiedzieć, na pewno nie jest to przykry obowiązek. To możemy, cieszymy się z tego, że możemy grać, jest taka możliwość, że można spróbować czegoś innego.
Futbol amerykański, twarda, zdecydowana gra, wymagająca trochę więcej niż w piłce nożnej. I siła fizyczna, i kondycja, i myślenie. Coś innego, coś ciekawszego.
To się nie zdarza na co dzień. Treningi prowadzą koledzy z drużyny, którzy są na równi, a są traktowani tak jak trener.
No coś fantastycznego, no nie da się tego opisać, trzeba to poczuć, przeżyć, jak taka fajna, przyjemna adrenalina, coś wspaniałego.
Ta ekstaza, to nie można niczego porównać. Niczego nie można porównać do momentu, kiedy się wygrywa mecz i widzi w oczach tych innych kolegów tą wygraną. To jest bezcenne.
Mustangi, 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 Duma miasta, faworyt w Polsce. W futbolu nie mają sobie równych, to proste. Choć na boisku hardcore, wiesz, tu bywa ciężko. Mustangi Płock idą prosto po zwycięstwo. Gracze stworzeni do gry, prawdziwi zawodnicy. Walczą o honor miasta, nic poza tym się nie liczy. Przeciwnicy nie zabiorą nic oprócz porażki i szacunku do Mustangów płockiej reprezentacji. Mustangi, siła, honor, zapał do walki. Wszystkich przeciwników rozkładają na łopatki. To nasza duma, logo Mustangów na sercach. Płocka drużyna nauczona jak zwyciężać. Krew, pot i łzy w sportowej rywalizacji. Duch walki, by inni wracali na tarczy. I choć się starają, chcą zwyciężać całych sił. Mustangi w kilka chwil roznoszą ich w pył.
Stań na trybunach i krzycz, krzycz Mustangi. To nasza armia, każdy żyje, żeby walczyć. Płockie Mustangi, faworyci sportu. Do celu po trupach, prosto na podium. Stań na trybunach i krzycz, krzycz Mustangi. To nasza armia, każdy żyje, żeby walczyć. Płockie Mustangi, faworyci sportu. Do celu po trupach, prosto na podium. Słyszałeś, jedno jest pewne, mistrz jest tutaj. To Mustangi Płock, wiesz, skąd pochodzi ta grupa. Oni są stąd, piła, pięści, pot, lepiej słuchaj. Kto ma umiejętności oraz walki ducha. Wierzymy w to, droga do sukcesu prosta, bez gadki. 20-0 dla nas, dla nich pouczenie w szatni. Nieważne, przeciwnik jest trudny czy łatwy. Mustangi i reszta jak asy i inne karty. Wiesz, co jest tu ważne? Futbol amerykański to walka o punkty oraz honor. Wiem, że walczysz. Oklaski publiczności plus ochraniacze kaski. Mustangi do przodu na podium bez łaski. Dla przeciwników oczekuj dobrych wyników. Kolejny mecz w mieście, z nim setki okrzyków. Z boiska, z tych trybun wstań, krzycz Mustangi. Pokaż, że jesteś jednym z wielu w naszej armii. Stań na trybunach i krzycz, krzycz Mustangi. To nasza armia, każdy żyje, żeby walczyć. Płockie Mustangi, faworyci sportu. Do celu po trupach, prosto na podium. Stań na trybunach i krzycz, krzycz Mustangi. To nasza armia, każdy żyje, żeby walczyć. Płockie Mustangi, faworyci sportu. Do celu po trupach, prosto na podium.